Rzeczy, których się panicznie boję, chociaż teoretycznie nie powinnam, bo jestem dorosła. Po pierwsze, jakichkolwiek igieł, szczepionki, pobieranie krwi i nie wiadomo co jeszcze. Miałam 3 albo 4 lata temu taką historię, że po prostu zemdlałam. Wcześniej w ogóle mi to nie przeszkadzało, bez problemu mogę iść 3 razy dziennie na pobieranie krwi, ale od tego momentu ja się panicznie boję, że znowu zemdleję i coś mi się stanie. Idę już naprawdę w ostateczności i przede wszystkim z kimś. Tak na wszelki wypadek, żeby ktoś mnie miał jak przytrzymać i już 2 dni wcześniej się stresuję. Lekarzy. Jak ja jestem w poczekalni i czuję ten zapach tej dezynfekcji, nieważne, czy to jest lekarz rodzinny, czy to jest dentysta, mi po prostu przechodzi dreszcz po plecach, ja po prostu czuję wewnętrznie, że jestem w złym miejscu i chcę stąd uciekać. To naprawdę u mnie działa do takiego stopnia, że zawsze, kiedy jestem w poczekalni, nieważne, czy mnie mają badać, czy kogoś innego, to zawsze odczuwam taki lekki niepokój i chcę po prostu jak najszybciej stamtąd wyjść. Ciemności. Najdziwniejsze jest to, że jako dziecko jakoś za bardzo ciemności się nie bałam, ale w jakimś momencie mojego życia coś mi się ubzdurało. Kiedy idę w nocy na siku, mam dwie zasady. Przede wszystkim zapalam wszystkie światła i po drugie nigdy nie patrzę w lustro, bo nigdy nie wiadomo, co się może pojawić za twoimi plecami. Mniej więcej w ten sposób idę, nie patrząc, żeby po prostu nie zauważyć czegoś, czego nie chcę tam widzieć.